Cześć, witajcie na kanale Matura Last Minute. Dzisiaj omówimy pytanie numer 34. Walka człowieka ze swoimi słabościami. Omów zagadnienie na podstawie Zbrodni i kary Fiodora Dostojewskiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Z serią Pytania jawne Matura 2025. Zaczynamy. Człowiek mimo dążenia do doskonałości często ulega swoim słabościom, które wpływają na jego decyzje i działania. Walka z własnymi ograniczeniami jest jednym z najważniejszych aspektów ludzkiej egzystencji, a literatura wielokrotnie podejmowała ten temat, ukazując bohaterów zmagających się z wewnętrznymi konfliktami. Ich historie obrazują zarówno złożoność natury ludzkiej, jak i możliwość przemiany, która może prowadzić do moralnego odrodzenia. Motyw walki człowieka ze swoimi słabościami jest kluczowym wątkiem w powieści Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego. Główny bohater, Rodion Raskolnikow, staje przed wyzwaniem zmierzenia się z własnymi demonami oraz moralnymi rozterkami. Jego historia jest przykładem tego, jak trudna i bolesna może być konfrontacja z własnymi błędami oraz próba odnalezienia drogi do wewnętrznego spokoju. Rodion Raskolnikow to młody student prawa, który wierzy w teorię nadludzkiej sprawiedliwości zakładającą, że wybitne jednostki mają prawo łamać zasady moralne w imię wyższych celów. Przekonany o słuszności swoich poglądów, postanawia popełnić morderstwo na lichwiarce, którą uważa za osobę szkodliwą dla społeczeństwa. Jednakże po dokonaniu zbrodni zaczyna odczuwać głębokie wyrzuty sumienia i wpada w spiralę moralnych rozterek. Raskolnikow próbuje początkowo usprawiedliwić swoje czyny, ale stopniowo uświadamia sobie, że nie jest w stanie uciec przed konsekwencjami swojego postępowania. Jego psychiczne cierpienie staje się coraz bardziej dotkliwe, co prowadzi go do momentu przemiany, przyznania się do winy oraz odkrycia, że prawdziwa siła tkwi w zdolności zaakceptowania własnych błędów i poszukiwania duchowego odkupienia. Podobny motyw walki z wewnętrznymi słabościami pojawia się w dramacie Kordian Juliusza Słowackiego. Tytułowy bohater to młody Polak pełen ideałów i marzeń o wolności ojczyzny. Kordian pragnie podjąć działania mające na celu wyzwolenie kraju spod jarzma niewoli, lecz jego lęki, wątpliwości oraz strach przed odpowiedzialnością skutecznie go paraliżują. Walka bohatera z własnymi ograniczeniami ukazuje trudności związane z odnalezieniem tożsamości oraz przezwyciężeniem wewnętrznych demonów. Ostatecznie dramat podkreśla, że droga do samorealizacji wymaga odwagi i pokonania własnych obaw. Walka człowieka ze swoimi słabościami jest uniwersalnym tematem literatury, który ukazuje zarówno ciemne strony ludzkiej natury, jak i możliwość przemiany prowadzącej do moralnego odrodzenia. Zarówno historia Rodiona Raskolnikowa w Zbrodni i karze, jak i losy Kordiana w dramacie Juliusza Słowackiego pokazują, że konfrontacja z własnymi ograniczeniami jest procesem trudnym, ale niezbędnym dla osiągnięcia wewnętrznego spokoju i pełni człowieczeństwa. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie albo chcielibyście, żebym omówił konkretne zagadnienie, śmiało piszcie w komentarzach. A jeśli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie o lajku.
Każdy like to dla mnie znak, że to, co robię, ma sens i motywuje mnie do dalszej pracy. Subskrybujcie kanał Matura Last Minute, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z serii Pytania jawne Matura 2025. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.